No hej, mam dla was ważne info o naszym evencie z nagrodą osiemdziesiąt złotych Paysafecard. Event już niedługo rusza, a dokładne I P podamy tuż przed startem. Będziecie mieli jedną godzinę na przeszukanie mapy i znalezienie ukrytego emeralda. Jeśli nikt go nie znajdzie w tym czasie, to niestety nikt nie wygra. Osoba, która znajdzie emeralda jako pierwsza, zgarnia osiemdziesiąt złotych Paysafecard. Podczas eventu obowiązuje zasada fair play, więc proszę nie używać żadnych cheatów ani exploitów. Jeśli nie zbierzemy minimum piętnastu osób, nagroda zostanie pomniejszona o połowę, więc zaproście znajomych. Możecie grać sami albo w drużynach, ale nagroda trafi do pierwszej osoby, która znajdzie emeralda. Wszystkie pytania i problemy zgłaszajcie do organizatorów na Discordzie, czyli mnie i mojego kolegi. A link to d s c kropka g g slash craftoria kropka p l. Przygotujcie się na świetną zabawę i realną szansę na wygraną. Już wkrótce podamy I P serwera, więc tego nie przegapcie. I to wszystko, co chciałam wam powiedzieć, więc do zobaczenia na evencie i powodzenia w szukaniu emeralda.